Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Drogi słuchaczu i droga słuchaczko, ja nazywam się Anna Antoniak, to jest podcast Słowo Miłości na Dziś na kanale i teraz będzie jak płyta zdarta Inny Wymiar Sukcesu, jeżeli słuchasz tego na aplikacjach do słuchania podcastów, albo Ludzie Sukcesu, jeżeli słuchasz tego na YouTubie. Już mówiłam, że muszę nagrać taki jakby wstęp, dym, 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 który to mówi i nie będę musiała tego powtarzać cały czas. Może to zrobię jutro. Ogólnie to spać mi się chce, jest późna godzina, nagrywam do Was to, ale jakby naszło do mnie mm, pewna kwestia i chciałam dzisiaj jakby ją omówić. W ogóle mam zapisanych e, już ileś podcastów, które muszę dla Was nagrać, więc może zrobię to jutro, jak mi się uda. Mm, I będę miała z głowy to na jakiś czas, bo one są ważne i dzisiaj na przykład miałam dzień e, sesji online, e, prawie cały, więc Wy też mi dajecie jakąś inspirację do tego, żebym nagrywała podcasty, ponieważ jakby jeden wątek albo jedno słowo, albo jedno zdanie kogoś, jakby od razu mi się tworzy wizja nowego podcastu, którym można opowiedzieć i jakby poszerzyć to, żeby więcej osób to usłyszało i myślę, że to jest yy, dobre. Ale dzisiaj przed chwilą sobie tak leżałam i, bo niedawno odeszłam od komputera i chciałam powiedzieć, słuchajcie, właśnie chciałam powiedzieć, ponieważ wysłałam jeszcze do mojej Irenki część książki, a jutro siadam bardzo mocno do tego, żeby dopisać pewne rzeczy i skorektorować, jak to można tak nazwać, znaczy zrobić korektę do, do tekstu, który mam, ponieważ jak ja siadam i piszę, to u mnie to jest tak, że ja siadam, piszę i piszę bardzo szybko i robię bardzo dużo błędów, a potem dopiero jakby siadam do tego raz jeszcze i zaczynam je poprawiać i tworzyć. Dlatego, że jak ja siadam i piszę, słuchajcie, to ja mam taką wizję i taki polot, że ja bym chciała od razu wszystko <laughs> napisać, ale to nie jest możliwe, bo nie umiem tak szybko pisać. I też jest co innego, bo już się kiedyś zastanawiałam nad tym, żeby to nagrać i, i spisać, bo nawet mam mm, pewne kwestie jakby przepisane. Miałam dziewczynę, która mi przepisywała tekst. Niemniej jednak nie jest to to samo, kiedy ja siadam i piszę, niż to, jak ja nagrywam właśnie do Was teraz. Więc chciałam powiedzieć, że najprawdopodobniej, jeszcze to potwierdzę, ale początek września, około ósmy, może dziesiąty będzie premiera książki Jak uleczyć zranione serce. Zobaczcie, trochę to trwało jednak, mimo wszystko. E, ale będzie książka the best, the best, będzie the best, ona, ona będzie taka. Ona, ona tyle wniesie do Twojego życia i do Twojego umysłu i otworzy Ci klapki, które masz na oczach, tak samo jak, jak uleczyć zranioną duszę. I o, o, wykor- otworzy te korki z uszu, które nosisz, że, że to po prostu jest wow, nie? To jest takie o, to jest takie o, takie buziaczki bym mogła takie dawać.
Mega się cieszę, naprawdę. Bo wiecie, jak ja potem czytam tą książkę, to ja sobie myślę, jeny, ja to, że ja takie mądre rzeczy piszę. <laughs> Ale to nie jest ode mnie, też musicie wiedzieć, że to Duch Święty mnie prowadzi w tym i ja zawsze też proszę, żeby mnie prowadził i dlatego ja mam taki polot czasami, mm, ale te rzeczy, które opisuję, to tak, to są z doświadczenia, z, z życia i tam będą piękne historie też, które przeczytacie. I ja myślę, że Wam to taką inspirację da i taką siłę do tego, żebyście jednak czasami poszli dalej i, i pokonali pewne swoje słabości i zrobili coś ze swoim życiem, że naprawdę nie zostaniecie w tym samym miejscu. Ja, ja jestem święcie przekonana o tym, że ta książka odmieni wasze życie. Jedna i druga, jak razem ją złączycie, dlatego nie wiem, czy zauważyliście, ale w jednej, w tej książce Jak uleczyć zranioną duszę i Jak uleczyć zranione serce, tam są takie, takie żółte coś jest. Taki cosik żółty, ale jak jakby te dwie książki się złączą, ja zrobię zdjęcie takie, już będę miała tą drugą książkę, to to się tworzy serce, po prostu, to się tworzy serce. To jest przepiękne. Dobra, cztery minuty gadam o, o tym, ale no musiałam Wam powiedzieć, bo ja się cieszę z tego. Spać mi się ogólnie chce, to też już powiedziałam, więc... Ale jeszcze zanim zrobię kilka rzeczy i tak dalej, wiecie, to ja pójdę po dwunastej pewnie spać, albo nawet później. Dobrze, jakby krótko chciałam dzisiaj opowiedzieć, za czym tak naprawdę tęsknisz. Bo mm, kiedy my tęsknimy za kimś, albo za czymś, ale bardziej opowiem, jeżeli tęsknimy za kimś, albo za czymś, za jakąś, jakimś zdarzeniem, to tak naprawdę my myślimy o sobie. <laughs> I zaraz powiesz, o czym ty gadasz, kobieto? Zobacz, jeżeli tęsknisz za jakimś człowiekiem, za jakimś mężczyzną albo za jakąś kobietą, tak naprawdę to myślisz o sobie, nie o, tej, o tym człowieku. I co jest egoizm. <laughs> I zaraz powiesz, nie, co ty w ogóle za bzdury rozmawiasz. Ale ja chcę to rozwinąć. Dlatego, że zobacz, jeżeli ja na przykład mówię, że tęsknię za kimś, to ja tak naprawdę tęsknię za kimś nie jako osoba, ale za tym, co ten człowiek robił dla mnie tak naprawdę. Czyli na przykład tęsknię za tym, że ktoś mi robił kawę, tak? I to było dla mnie. Ta kawa była dla mnie. Tęsknię za dotykiem.
tej osoby dotykiem, ale ta osoba dotykała mnie, czyli robiła mi dobrze. Tęsknię za, mm, nie wiem, spacerami, ale ta osoba spacerowała z, ze mną i mi było dobrze w jej towarzystwie. Rozumiemy? I teraz uwaga, jeżeli ty tęsknisz za kimś, czyli na przykład za kobietą tęsknisz, to tęsknisz też za jej dotykiem. Ale dlaczego? Dlatego, że ten dotyk sprawiał tobie ogromną radość albo sprawiał ogromną przyjemność. Tobie sprawiał. Jeżeli tęsknisz za tą kobietą, to tęsknisz za jej uśmiechem, dlatego że jej uśmiech, spra- uśmiech sprawiał, że ty byłeś szczęśliwy i że tobie było dobrze w tym momencie, bo radowało to twoje serce. Twoje. Jeżeli ty tęsknisz za nią, to tęsknisz za jej wygłupami na przykład i, i za tym, że była spontaniczna, szalona i tak dalej. I nie tęsknisz jakby za nią, tylko za tym, co ona robiła, ponieważ to, co ona robiła, będąc z tobą, będąc tą szaloną, zwariowaną dziewczyną, która, nie wiem, całowała albo tańczyła, albo cokolwiek, to tobie sprawiało to ogromną radość i radowało twoje serce. Ty czułeś się dobrze w obecności tej kobietki. <laughs> Zobaczcie, jakie to jest z jednej strony takie, no jak można tak myśleć, ale z drugiej strony, jak ja teraz to rozkładam to na czynniki pierwsze, no to tak jest. I my myślimy o sobie. Nam brakuje tego, co ta osoba robiła dla nas. <laughs> Co ten człowiek robił dla mnie, tak? Jak nie ma teraz mojego syna na przykład, to brakuje mi tego, że on chodzi i na przykład i mi brzęczy coś tam pod nosem, tak? Bo ja jestem przyzwyczajona do tego, że on dużo mówi. Albo że zrobi mi coś, na przykład on bardzo dobrą lemoniadę robi, więc brakuje mi tego. Albo brakuje mi tego, że jak idę na spacer, to idę z nim. O, brakuje mi tego. I, i jest mi dobrze wtedy. A teraz jakby sama chodzę na spacery, więc yy, tak to wygląda. I zobaczcie, jak kiedyś to już opowiadałam w jednym z podcastów, że tak naprawdę kiedy odchodzi drugi człowiek, czyli albo kiedy odchodzi z, z, jakby z, z, w związku jesteście i ta druga osoba odchodzi, albo drugi człowiek umiera, to my jesteśmy egocentrykami i myślimy o sobie. Nie o tym człowieku, tylko o sobie i o tym, co ten człowiek dla nas robił i jak my się czuliśmy wobec tego człowieka i że my tego człowieka już więcej nie będziemy mogli spotkać, ale nie jako jego, tylko tego, co on będzie, co on robił dla nas, jaki on był dla nas, co on wnosił do naszego życia, jaki, Jakie uczucia i jakie emocje sprawiał nam, po prostu mi, tak? Ja myślę o sobie w tym momencie. I to jest takie, zobaczcie, tęsknię za nim. Tęsknię za nią. <laughs> Nie, ty tęsknisz za tym, co ten człowiek robił tobie, co ta kobieta robiła tobie i jak się przy niej czułeś. Uwaga, albo jak mógłbyś się czuć. To jest też taka wisienka na torcie, ponieważ czasami jakby coś się nie wydarzyło, co chciałbyś, żeby się wydarzyło, a to się nie wydarzyło i ty tęsknisz za tym, ponieważ masz to w swoim umyśle i jakby wyświetlasz sobie film na podstawie tego po prostu albo obrazy i widzisz to i tęsknisz za tym, co mogłoby się wydarzyć, ale to się nie wydarzyło. Czyli co ta osoba, co ta kobieta mogłaby zrobić w twoim życiu, albo co mogłoby się wydarzyć, co ona mogłaby ci dać, ale nigdy się to nie wydarzyło. Zobaczcie, to jest głębokie. I może się ze mną nie zgadzasz, ale ja proszę cię, przemyśl to, bo <laughs> no, taka jest prawda. Tęsknimy za tym, co dany człowiek robił dla nas i jak my się czuliśmy, a nie tęsknimy jakby fizycznie za człowiekiem. I chciałabym, żebyś to przemyślał i żebyś to przemyślała, bo to jest głębokie, a ja lubię głębokie rzeczy. Naprawdę ja lubię głębiej. I ktoś do mnie kiedyś powiedział właśnie, że, że, że ja właśnie mówię o takich rzeczach, ale ja lubię rozmawiać o głębi, bo głębia jest fajna. Taka przeciętność i powierzchowność jest bardzo dostępna wszędzie. Mm, a dlatego lubię mieć ludzi wokół siebie, którzy myślą głęboko, czują głęboko, e, mają wizje głębokie i sięgają głębiej do wewnątrz. I tak na przykład jak ktoś przychodzi do mnie na sesję, to jak rozmawiamy o czymś, to ja pytam, zadaję jedno pytanie i ktoś mi odpowiada, ja mówię, i co jeszcze? Nic. I ja mówię, no ale to pomyśl, co jeszcze? I jakby schodzę z tym człowiekiem do głębi dalej. I dalej mówię, co jeszcze? I ktoś mi odpowiada. Odpowiedział mi już jedno, ale ja mówię, co jeszcze? Odpowiada mi dalej, to jeszcze. I co jeszcze? I ten człowiek dopiero jakby zgłębia tak naprawdę siebie. I, i czasami ktoś mówi, ale ja już nie wiem. Ja mówię, to pomyśl, ja poczekam. Zastanów się. Bo ja na przykład wiem, co można by było jeszcze, ale ja nie chcę tego mówić, tylko chcę, żeby ta osoba jakby sięgnęła do swojej głębi. I czasami takie rzeczy ludziom potem przychodzą, że mówią, wow, no, że to jest to. Albo jak dostają jakieś zadanie i I opis, mają coś opisać albo coś zrobić. I jakby potem analizujemy to, ja mówię, i co jeszcze? I okazuje się, że w tym co jeszcze jest jeszcze więcej niż tylko to, co napisali. I to jest piękne. Więc dzisiaj głęboki temat, jednocześnie piękny temat, bo o tęsknocie. Mm, więc myślę, że Wam to da do myślenia i przekształci Wasz obraz na temat tęsknoty, czym jest tak naprawdę i za czym my tak naprawdę tęsknimy. A więcej dowiesz się w mojej najnowszej książce, Jak uleczyć zranione serce. Tararam, tam, tam. I jak przeczytasz, to Twoje serce będzie całkiem inne. Naprawdę musisz ją kupić i przeczytać i podkreślić sobie to wszystko, co, co, co jest dla Ciebie ważne. I wracać do niej i robić te rzeczy, które tam są napisane, bo to naprawdę zmieni. Mega zmieni dużo w Twoim życiu. A jeżeli Ty się zmienisz, to zmieni się środowisko i zmieni się świat wokół Ciebie i tak dalej. Ja zawsze mówię, jeżeli zmienisz siebie, zmieni się świat wokół Ciebie. Ściskam Was serdecznie. Dobrze, to jakby koniec, a ja muszę ogarnąć się do spania. <laughs> Ściskam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej.